Thank <music> you. Czemu płaczesz, brązowy człowieku? Bo jestem brązowym człowiekiem i każdy się ze mnie śmieje. Hahaha, ha, ale jesteś brązowym człowiekiem. Nie lubię cię. Hahaha. Ha, ha, ha. Hop. O ty, zniszczę cię. Siup. Hop. Ała, o nie, umarłem. Ale jestem dobry. O nie, co to? Ała, to boli. U něj chyba umírám.